Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dodatkowym, bonusowym odcinku. Wiem, że już zakończyłem niby tę serię, no ale jednak postanowiłem sprawdzić to drugie zakończenie i wybrać tym razem opcję verso, czyli wymazać to wszystko i zobaczyć, co się będzie działo. I ja wcześniej e, przyznam, że taki miałem plan, że jeżeli będzie taki wybór, to wymażę to wszystko, e, bo tak będzie słusznie, tak należy postąpić, ale potem w ostatniej chwili jakoś tak pozwoliłem sobie na to, że Mael mnie, czy Alicja mnie rozczuliła i zmieniłem zdanie. E, Więc zobaczmy, jak będzie wyglądała inna opcja. Pora przestać malować. Tego w zasadzie nie musimy oglądać. Przejdźmy do, do walki i dokonania wyboru. Właściwie to zdecyduj o losie płótna, walcz jako Verso. Zobaczymy tę wersję. Czemu nie mam dźwięku? Hej! What the? Chwila, chwila. Czekaj, czekaj. Co mogę zrobić? Ustawienia. O, dobra, już działa. Eee, okej. Ty, bo jeszcze, jeszcze przegram.
What about Lune and Sciel and Monoco? What about Esquie?
Sciel was right. Grief blinds us. All you see are walls.
Tak, mnie też żal oślepił.
Time to strike.
No nic, podstawowe mi tylko zostaje.
I've lived a long time, Maelle. There are things we can never outrun.
Bo wiecie, ja użyłem argumentu,
I'm so tired, Verso. Please, can we just go home and talk about this?
że ona nie chce takiego życia, ale zapomniałem o tym, że Verso też, też nie chce takiego życia. Co nie? I jego właściwie skazałem na tkwienie w świecie, w którym nie chce być.
Jak ja się kurwa szanuję.
I mówiłem, że Renoir stracił już jedno dziecko, więc nie chce stracić drugiego, a ostatecznie Maelle go wydymała, nie? I została w tym świecie, ona panuje nad sytuacją, nie spotka ją to samo co Aline i w zasadzie spotkało i on finalnie stracił też drugie dziecko, tak naprawdę. I jeszcze Verso został zmuszony do życia tam, gdzie nie chciał. Nie daliśmy mu w spokoju odejść po prostu. A tak chyba należało zrobić. Należało się pogodzić z jego odejściem, chociaż jest to trudne. Dać spokój jego duszy, nie? A nie ją skazać na wieczne występy.
Don't do this. Don't leave me again.
Bo Maelle sobie tak zażyczyła.
It's gonna be okay.
Ona w tym wszystkim postąpiła po prostu bardzo, bardzo egoistycznie, nie?
It's gonna be okay, huh? You've got this incredible power to paint. You'll never have to suffer a life you don't want. You're okay. You're okay. You're okay.
Zobaczymy. Hmm. O.
I will miss you guys.
W pełni zrozumienia.
Liścia bo powinna. Puh! No, spędzili trochę czasu razem miło, no co. Ta ma twarz z wiecznym fochem. A właśnie miałem powiedzieć, że wygląda, jakby w zasadzie nikt nie miał do niego żalu, nie?
It's okay. It's over. Verso.
Ale ciary mam. Co, wrócimy do rzeczywistości? Zobaczyć, jak to teraz wygląda. Życie oddane miłości, a tam było malarstwo. Wow. Ale... <laughs>
Miroir du temps, nos histoires s'alignent dans le creux de nos mains, deux mondes se dessinent. L'un peint de rêves
O, proszę.
où le chagrin s'efface, l'autre nu et réel où notre deuil prend place.
Mamuśka w formie.
Au lendemain non écrit,
Verso.
sous les étoiles où tout commence, rien ne finit. Dans l'étreinte du destin,
Ile tam było lat? dwadzieścia sześć? Zagapiłem się.
les liens restent éternels dans le dessin.
Chciałem spytać właśnie, gdzie jest siostra, ale jest.
Toile vierge, horizon lointain, peignons ensemble les couleurs de demain. Au clair obscur, œuvres infinies, chaque pas trace la route d'une vie.
Sześć, no.
Au lendemain non écrit, sous les étoiles où tout commence, rien ne finit. Dans l'étreinte du destin,
No i odzyskał.
les liens restent éternels dans le dessin.
O.
Okej, moi drodzy. E, to było chyba lepsze zakończenie. Nie wiem, czy prawidłowe, e, no bo gdzieś tam tamci ludzie e, przestali, przestali istnieć, w zasadzie jakby ich nigdy nie było, ale chyba jednak tak należało postąpić od samego początku, czyli tak naprawdę, e, tak jak chciałem, nie? Tylko dałem się omamić. <laughs> No, ostatecznie e, no nie wygląda to dobrze, że, że ta Mael siedzi sobie w tym, w tym świecie, powoli traci zmysły, e, podobnie, podobnie jak jej matka, więc Renoir traci kolejną, e, więzi duszę Verso tak naprawdę, e, która nie chce tam być, e, nie dając jej zaznać po prostu wiecznego spokoju, na który zasługuje. E, tak, tak trzeba było zrobić. Przyjąć do wiadomości, pożegnać się, pogodzić się z tym, chociaż to nigdy nie jest, nie jest łatwe i tak do końca się nigdy nie pogodzisz, ale e, spróbować żyć. Tak po prostu trzeba. E, fajnie, fajnie, dobrze, że sprawdziłem. Króciutkie, e, króciutkie, paręnaście minut, ale musiałem, musiałem sprawdzić, jak to, jak to wygląda, wybierając inne zakończenie. Nie wiem, co jeszcze mógłbym powiedzieć. Taki szybki bonusik, mam nadzieję, że będziecie ukontentowani, że zdecydowałem się jeszcze to dograć. E, I co? I tyle. E, Do zobaczenia w kolejnej serii. Trzymajcie się cieplutko. Piona.